Został pan zaproszony na World of Entertainment. Y, Też branża rozrywki, jaką pan reprezentuje?
Można powiedzieć, że branża ogólnorozrywkowa, tak.
Czyli czym się pan zajmuje?
Prowadzimy Szkołę Szczęścia.
Na czym to polega?
To jest dobre pytanie, bo gdybym powiedział, że prowadzę szkołę języka francuskiego, to każdy wiedziałby, o co chodzi. Gdybym powiedział, że prowadzę naukę jazdy, każdy by wiedział, o co chodzi. Natomiast no, tu już jest jakiś problem, a każdej rzeczy w życiu trzeba się nauczyć.
Nie każdy wie, jak być szczęśliwym, w sensie, co to jest szczęście, ale jak e, tego nauczyć?
No tak samo jak języka francuskiego, tak samo... Co, kochany, mówisz? Chcę przejść? Chcę przejechać? Nie przepuszczamy go.
Nie chcę zaproszenie, chcę, chcę zamówienie.
Chcę zaproszenie. A, chcę parę złotych. Każdej rzeczy w życiu musimy się nauczyć. Szczęścia również, tak? I warto przyjść do specjalisty, który pomoże tobie. A po co samemu przez dwadzieścia lat zgłębiać te tematy, skoro można przyjść do źródła i to znacznie nam to ułatwi.
Są to zajęcia oparte na filozofii, na hedonizmie głównie?
No nie, hedonizm to, to jest coś, coś, coś złego, tak? A te zajęcia, dla mnie hedonizm tak, ale to kwestia, kwestia podejścia. Oczywiście jak najbardziej, jeśli ktoś chce być hedonistą, tak, no to przecież nie, nie ma problemu. My bardziej staramy się połączyć wiele elementów, które to się nazywa efekt kumulacji, tak? Jeśli połączymy wiele drobnych elementów, które my pokazujemy, to gdzieś w czasie mm, pojawi się szczęście, ale to też trzeba by zacząć od czegoś innego, od y, skali, tak? Bo y, można być bardzo nieszczęśliwym, tak? To jest minus dziesięć i można być bardzo szczęśliwym, to jest plus dziesięć, po środku jest zero, więc jeśli ktoś ma minus dziesięć, to nagle nie będzie miał plus dwa. Więc to chodzi o przesunięcie na skali. No to jest bardzo złożony temat i tak w krótkim, pięciominutowym wywiadzie trudno będzie coś takiego powiedzieć, ale zapraszam do mnie osoby, które będą chciały więcej informacji w temacie.
Jak ta szkoła może się wpisać do World of Entertainment w takim razie?
No, przyszliśmy, zobaczymy, to też myślę, że jest to jakiś długofalowy proces i, i wtedy możemy pomyśleć o jakiejś współpracy.
Ale a sama szkoła jako szkoła to wchodzi jakby w rozrywkę, w branżę rozrywki? Czy po prostu bardziej szczęście, że idąc do World of Entertainment, do klubów, osiągniesz szczęście?
To jest, to jest, to jest, to jest szkoła, to jest szkoła i, i szkolo, szko, skoro jest rozrywka, tak, czyli ktoś ma pieniądze, żeby zainwestować w siebie, to również myślę, że powinien zainwestować w swoje szczęście, tak? I to możemy połączyć i to dla wielu ludzi będzie na pewno ciekawym dodatkiem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.